Wtorek, czternastego listopada, tu Business Update. Dzień dobry, zaczynamy. A u nas dziś między innymi na Black Friday czeka ponad trzy czwarte konsumentów, wstrzymują do tego czasu swoje zakupy. Jeden z potencjalnych inwestorów C P K wspiera Węgry w prywatyzacji lotniska w Budapeszcie. Chiński producent chipów złożył pozew przeciwko swojemu amerykańskiemu konkurentowi.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Zaczynamy tradycyjnie od podsumowania rynków. WIG dwadzieścia spadł wczoraj o cztery dziesiąte procent do dwóch tysięcy stu trzydziestu dwóch punktów. Najwięcej wśród blue chipów traciło P G E cztery procent. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost ceny akcji i firma o dziesięć procent, to po informacji o dywidendach, a jeszcze wczoraj cena akcji i firma spadała o dwadzieścia procent po publikacji wyników. Wieczorem dolar spadał do czterech złotych trzynastu groszy, euro utrzymało się na poziomie cztery czterdzieści dwa. Cena ropy po wcześniejszych spadkach w poniedziałek wieczorem odbijała o około półtora procent.
Gospodarka i makroekonomia.
Państwa członkowskie Unii Europejskiej osiągnęły porozumienie w sprawie budżetu Unii na przyszły rok. Udało się zwiększyć środki na pomoc państwom przyjmującym uchodźców ukraińskich, połączenia transportowe, w tym militarne z Ukrainą oraz pomoc humanitarną zarówno dla Ukrainy, jak i Bliskiego Wschodu. Jak informuje N B P, wrzesień zakończył się nadwyżką na rachunku bieżącym w wysokości trzystu dziewięćdziesięciu czterech milionów euro, przewyższając znacząco oczekiwany konsensus wynoszący czterdzieści sześć milionów euro. Eksport towarów z Polski w tym samym czasie zmniejszył się o cztery i trzy dziesiąte procent rok do roku, natomiast import spadł o prawie piętnaście procent. Wpływ na te wskaźniki zdaniem N B P ma obniżenie cen. Jak poinformował Piotr Müller, rzecznik rządu w gabinecie Mateusza Morawieckiego, premier nie podjął jeszcze decyzji w kwestii powołania przewodniczącego K N F i nie wiadomo, czy wskaże go w tej kadencji. Prezydent U S A Joe Biden oraz przewodniczący Komunistycznej Partii Chin Xi Jinping spotkają się w przyszłym tygodniu. Będzie to pierwsze spotkanie od ponad roku. Amerykańscy eksperci przestrzegają jednak, aby nie oczekiwać po nim wyraźnej poprawy stosunków między mocarstwami. David Cameron został ministrem spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii. Będąc premierem, przypomnijmy, zorganizował referendum w sprawie Brexitu. Zastąpił zwolnioną Suellę Braverman, która nazwała propalestyńskie protesty marszami nienawiści.
Informacje biznesowe.
Z przeprowadzonych dwóch badań, za które odpowiadało B C G oraz S W Research na zlecenie Allegro, wynika, że około siedemdziesiąt osiem procent respondentów z Polski ma zamiar wziąć udział w wyprzedażach z okazji Black Friday. siedemdziesiąt siedem procent wstrzymuje się nawet z zakupami, czekając na mogące się pojawić w związku z tym wydarzeniem okazje cenowe. Główne obszary zainteresowań to moda, elektronika oraz uroda. Odsetek Polaków chcących wziąć udział w wydarzeniu jest wyższy niż w ojczyźnie tego zwyczaju, a więc w Stanach Zjednoczonych.
Miasto Jaworzno potwierdziło zakup przez Electromobility Poland działki w tamtejszym specjalnym obszarze gospodarczym za ponad sto dziesięć milionów złotych. Na jej terenie ma powstać warta sześć miliardów złotych fabryka polskiego samochodu elektrycznego Izera. Początek prac zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a w zakładzie ma znaleźć pracę nawet dwa i pół tysiąca osób. W pierwszej połowie przyszłego roku ma zostać podjęta decyzja o sposobie realizacji drugiego połączenia energetycznego pomiędzy Polską i Litwą. Brane pod uwagę są między innymi połączenie lądowe wykorzystujące częściowo przebieg nowej trasy kolejowej między obydwoma krajami, co może znacznie obniżyć koszty budowy i przyspieszyć sam proces. NuScale, startup z dziedziny energetyki jądrowej, który jako pierwszy uzyskał patent i pozwolenie w U S A na rozwój reaktorów S M R, napotyka trudności. Mająca stać się udziałem firmy fabryka nie zapewniła sobie wystarczającej przedsprzedaży do pozyskania środków na finansowanie. NuScale ma umowę z K G H M na wspólne przedsięwzięcie w budowie elektrowni jądrowej wykorzystującej reaktory modułowe. Na drodze do odrodzenia się energetyki jądrowej na świecie staje również spadająca cena produkcji energii ze źródeł odnawialnych. Eccogene, chińska firma farmaceutyczna, sprzedała na rzecz AstraZeneca licencję na lek przeciw otyłości. Brytyjsko-szwedzki potentat farmaceutyczny nabył te prawa za ponad sto osiemdziesiąt pięć milionów dolarów w gotówce oraz dodatkowe maksymalnie miliard osiemset milionów odroczonych płatności licencyjnych.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
J R Holding i Ekipa Investments zainwestują trzy miliony złotych w Closer Music, producenta baz muzycznych. Umowa pomiędzy I M S, a więc spółką, do której należy Closer Music, a inwestorami to kontynuacja zawartego w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego porozumienia. Węgry współpracują z francuskim gigantem infrastrukturalnym Vinci przy planie zakupu lotniska w Budapeszcie. We wcześniejszej próbie przejęcia lotnisko wyceniono na cztery miliardy czterysta milionów euro. Francuskie Vinci obok australijskiego I F M jest jednym z głównych inwestorów lotniska C P K. Szwedzki producent ciężarówek Volvo wygrał aukcję dotyczącą nabycia amerykańskiej firmy Proterra za dwieście dziesięć milionów dolarów. Proterra to podmiot działający w branży akumulatorów, który od dłuższego czasu boryka się z trudnościami i próbuje chronić się przed upadłością. Bank Societe Generale analizuje możliwość sprzedaży swojej niemieckiej firmy Hanseatic Bank, zajmującej się finansowaniem konsumenckim.
Prawo i podatki.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów poinformował, że firma Best Review wprowadzała konsumentów w błąd w związku ze sprzedażą gotowych recenzji bez uprzedniego przetestowania produktów czy sprawdzenia rzetelności zleceniodawców. Urząd wskazał, że wykupione przez klientów pozytywne opinie zamieszczano między innymi w wizytówkach Google, ale także na portalach takich jak Znany Lekarz, Opineo, Oferteo, Ceneo, Wakacje, TripAdvisor czy Google Play albo Facebook. Best River grozi kara do dziesięciu procent obrotu. Z danych Ministerstwa Finansów wynika, że na rozpatrzenie wniosku o wydanie opinii o stosowaniu preferencji w podatku u źródła trzeba czekać średnio osiem miesięcy. Tyle samo czeka się na zwrot nadpłaconego podatku u źródła. Według Ministerstwa Finansów na wydłużenie czasu oczekiwania wpływa złożoność niektórych spraw. Te wymagają dokładnego ustalenia stanu faktycznego.
Unijne instytucje od kilku miesięcy negocjują treść rozporządzenia dotyczącego sztucznej inteligencji, tak zwane A I Act. Ostatnia modyfikacja projektu pozwoli modelom sztucznej inteligencji spełniającym konkretne warunki trafić do grupy systemów traktowanych przez nowe regulacje łagodniej. Dzięki temu podmioty tworzące i wdrażające A I mają uniknąć ścisłej kontroli i wielu obowiązków sprawozdawczych. Chiński producent chipów Y M T C złożył pozew przeciwko swojemu amerykańskiemu rywalowi Micron Technology, zarzucając mu naruszenie ośmiu patentów. Zgodnie z treścią pozwu Micron zwrócił się do Y M T C, aby odeprzeć konkurencję ze strony tej chińskiej firmy oraz zdobyć i chronić udział w rynku. Stwierdzono, że Micron nie płacił sprawiedliwego udziału za korzystanie z opatentowanych wynalazków.
Dane i badania rynkowe.
O siedemnaście procent rok do roku do ponad dwustu pięćdziesięciu sześciu tysięcy spadła liczba nowych ofert pracy opublikowanych w październiku na portalach rekrutacyjnych w Polsce. dwadzieścia procent organizacji w Polsce wprowadziło narzędzia oparte na sztucznej inteligencji. czterdzieści dwa procent podmiotów jest w trakcie wprowadzania takich rozwiązań. A I wykorzystywane jest przede wszystkim w obsłudze klienta, tu pięćdziesiąt procent wskazań, dalej sprzedaży oraz I T. Jednocześnie co piąty pracownik korzysta już ze sztucznej inteligencji w trakcie pracy. trzydzieści osiem procent z nich obawia się, że sztuczna inteligencja może ich w przyszłości zastąpić. siedemdziesiąt cztery procent postępowań mediacyjnych w sprawie tak zwanych kredytów walutowych zakończyło się zawarciem ugody pomiędzy stronami. Do trzynastego listopada przeprowadzono ponad pięćdziesiąt tysięcy takich postępowań. W Polsce brakuje przeszło pięciuset lekarzy onkologów, jednak chętnych do ukończenia tej specjalizacji jest zaledwie trzydziestu dziewięciu absolwentów medycyny. Wśród powodów, dla których młodzi lekarze unikają tej specjalizacji, wymieniane są najczęściej nadmierne obciążenie psychiczne oraz duża ilość pacjentów. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji, danych liczbowych, a także rekomendacji spółek w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l. Dziękuję, do usłyszenia.